Dzisiaj robię szaszłyki drobiowe z warzywami i chcę Wam jeszcze pokazać, oprócz takiej podstawki, na której można oprzeć te metalowe szpikulce, to jak macie ich więcej, można wykorzystać półkę u góry. Chwytamy za to. Cyk. I gotowe. I zamykamy. Odwracam na drugą stronę. Mam taką silikonową rękawicę, bo te patyczki się mocno nagrzewają, także trzeba się ubrać w coś. O, i te górne też możemy odwrócić. Pyk. Wiadomo, że te górne potrzebują trochę więcej czasu, bo są dalej od palników, ale nie wszystkie muszą być naraz do zjedzenia. Tutaj zrobiłam jeden taki z samymi warzywami.